Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Marka, czytany z Biblii Tysiąclecia. Zapowiedź zdrady. Z nastaniem wieczoru przyszedł tam razem z dwunastoma. A gdy zajęli miejsca i jedli, Jezus rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda, ten, który je ze mną. Zaczęli się smucić i pytać jeden po drugim: Czyżbym ja? On im rzekł: Jeden z dwunastu, ten, który ze mną rękę zanurza w misie. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Zauważcie, że tutaj uczniowie zastanawiają się z taką bojaźnią, z takim przestrachem, kto to zrobi. I, i niektórzy z nich zadawali sobie zadawali pytanie, czy to aby nie ja? Czy to ja? Czy to o mnie chodzi? Bali się tego, w jaki sposób się zachowają za, za chwilę, tak? W przyszłości i jakiejś nie, niedługiej. Nie byli pewni swojej własnej decyzji, swojego własnego postępowania. Bali się, że to oni zostaną zdrajcami, mimo że no, nie byli nimi. Tak, nie byli nimi w chwili, kiedy Jezus o tym mówił. I nie, nie o nich chodziło, ale, ale pojawił w nich się lęk przed samym sobą. Lęk przed samym sobą. I to jest coś, co myślę należy dobrze zrozumieć, dobrze pojąć, bo jest to... Hmm, wydaje mi się, że jest to taki jeden z głównych celów chrześcijaństwa, bycia z Bogiem, życia z Bogiem, żeby Jemu zaufać, żeby Jemu, Jego woli się poddać, żeby zostać Jego uczniem, żeby zostać Jego sługą, żeby być Jego dzieckiem w tej ufności, że On wie, co dla nas dobre, że On chce dla nas dobrze, że On jest naszym opiekunem, On jest naszym ojcem, On jest naszym, naszym stworzycielem i Bogiem i my Mu ufamy, prawda? My ufamy Jemu bardziej niż sobie, bo sobie, ja doskonale rozumiem tych uczniów, doskonale rozumiem ich strach, bo gdybym ja takie zdanie usłyszał w obecności Chrystusa teraz na ziemi, to też moje ręce, moje, moje serce przepełniłoby się strachem. Czy to aby nie ja? Czy to aby nie o mnie chodzi? Czy to ja nie zawiodę, nie zawalę? Bo jesteśmy słabi, bo jesteśmy grzeszni, jesteśmy Potrafimy, znaczy upadamy, potrafimy, no za przeproszeniem, ale naprawdę schrzanić <laughs> praktycznie wszystko, co wpadnie nam w ręce, jeżeli tylko no, pozwoli nam się dostatecznie długo, długo działać. <laughs> No, oczywiście, oczywiście potrafimy robić też rzeczy piękne i, i, i dobre, no ale, ale właśnie z naszej natury no raczej nie jesteśmy ta, takimi ostojami dobra, takimi ostojami mm, no, tego dobrego działania, tak, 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 taką, nie jesteśmy taką skałą, taką opoką. Tą opoką i skałą jest Jezus, o czym sam yy, mówi. My, budując na tej skale, mamy tę pewność. Natomiast budując na, na sobie samym, na sobie samym, yy, no, tej pewności nie mamy, bo my sami siebie yy, czasami się boimy, <laughs> więc opierając się tylko o, o, o siebie, o swoje ja, o swoje możliwości, zbudujemy dom na piasku, zbudujemy budowlę, która w każdej chwili będzie mogła runąć, jeżeli tylko zawieje wiatr ze, ze złej strony albo ją podmyje. Jeżeli jakiś zewnętrzny żywioł zaatakuje, bardzo prawdopodobne, że ona runie prędzej czy później, bo je, będzie zbudowana na niestabilnym fundamencie. Bo my sami w sobie mamy ten przestrach przed na, nami, przed nami, przed nami samymi, bo wiemy, że nie jesteśmy, jak bardzo jesteśmy niedoskonali. Mamy świadomość tego, że co chwila popełniamy błędy, że właśnie potrafimy wszystko zepsuć, zaprzepaścić czasami lata ciężkiej pracy, jakichś wyrzeczeń, jedną głupią decyzją, jednym zachwianiem się, ale mamy możliwość znalezienia tego oparcia, znalezienia tej trwałości i tym jest Jezus Chrystus w naszym życiu. Na Nim budujmy, na Nim opierajmy nasze działania, a nawet jeżeli coś nam na którymś etapie nie wyjdzie, to zawali się tylko do, do, to wszystko do pewnego momentu. Natomiast zawsze będzie możliwość budowania na nowo, bo ten fundament zostanie. Ta podstawa nie runie. Ona jest stała. Zmienne będzie tylko to, co my do tego wszystkiego dokładamy. A takie to jest, takie to jest i takie będzie. Ale budując na tym stałym fundamencie mamy, mamy tą swobodę tak naprawdę budowania tej budowli, którą, którą my wznosimy, tak, swoim postępowaniem, swoim życiem.
I to jest, to jest piękne, tak? Że to daje właśnie pewną swobodę i taką, takie poczucie, że w razie czego mamy pewną amortyzację, mamy taką poduszkę bezpieczeństwa. W przypadku, kiedy coś nam nie wyjdzie, to yy, no, nie jest tak, że zostajemy z niczym, prawda? Nie jest tak, że wszystko się rozpada w proch i w pył i, i, i porywa to, to potok i yy, czy wicher i zostajemy, prawda, na, na szczerym polu. Nie, zawsze jest ta podstawa, ta solidna podstawa, która jest mm, nierozchwiana, tak jak, <laughs> tak jak my sami niestety jesteśmy. I taki, takie właśnie przemyślenie w kontekście tego, o czym tutaj mówili uczniowie, mam i, i bardzo dobrze ich rozumiem, bardzo dobrze ich rozumiem. Mówię, taki, tacy już jesteśmy, tacy już jesteśmy. Nie możemy być pewni nawet sami siebie, ale możemy być pewni, że zawierzając te nasze życie Bogu i Jezusowi, tą stałość odnajdziemy. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.